Jak coś, to niech się Maniek teraz do ciebie odezwie. Proszę mikrofon, Maniek.
Paweł Małomice, tu Mike Lima trzynaście siedemdziesiąt osiem, Polska Zachodnia, Żagań, witam serdecznie na wstęgach.
Witam serdecznie, tu operator Paweł Małomice. Słyszę Cię bardzo dobrze.
No, dzisiaj propagacja lepsza jest, no, czyste niebo, wiadomo, wiedziałem, że ta łączność będzie dużo lepsza niż wczoraj, wczoraj już wieczór był, także tam trochę zachmurzone to niebo było, ale w takich warunkach dzisiaj, no to super, super, siedem osiem, tak wypalasz mi, nie? Jest, jest dobrze.
Ty również tak na sześć jeden może nawet to jak to wyglądało.
E, dwadzieścia trzy trzynaście, Mike, do ciebie proszę.
No u mnie to tak modulacyjnie, modulacyjnie wyskakuje gdzieś trójeczka, wiesz, z twojej strony. No Maniek jest za blisko, żeby źle do mnie leciał. No, także fajnie, że cię słyszę, że w ogóle cię słyszę, ale to tylko na wstęgach niestety, bo w A M-ie wtedy cię tak tylko tego Rogerka odebrałem i słyszałem, że coś tam modulujesz, a tu chociaż jestem w stanie ciebie rozczytać, także nie jest źle z, jak na taką odległość i faktycznie musisz pomyśleć trochę o tej antenie, żeby ją wysunąć jeszcze wyżej. Jeżeli ją dasz jeszcze wyżej, także już w A M-ie się nawet dogadamy, nie? Bo ja tutaj niestety nie jestem w stanie już wyżej dać anteny, a ja anteny nie mam na budynku, tylko mam na maszcie, w sumie może z trzy metry ma i dopiero antena idzie, wiesz, od ziemi. No bo to przy garażu jest, także jakoś to jakoś leci. Fajnie jakbyś coś tam nagrał, jak to ja do ciebie dolatuję, bo Mańka to już wiem jak dolatuje już po filmach. Ja też w tej chwili nagrywam film i wrzucę go na YouTube'a, żeby coś tam było. Także możesz teraz coś pomodulować, no, jak mnie odbierasz i jak tam do ciebie dolatuję yy, w jakimś raporcie.
No dolatuje do mnie bardzo dobrze, no tam tutaj wskazuje, tak jak zobaczysz na filmie, że tam na tam troszkę mniej, mniej czasami, ale jest bardzo zrozumiałe. Co do anteny, no to ona no, oczywiście ją podniosłem, tylko no mówię, teraz ją muszę nagrał widoki. Muszę odmierzyć, ile to mniej więcej tej będzie trzeba. No i wtedy ją podniosę, tak jak widziałeś tam po filmie, że jest masło jest tak, i praktycznie ona stoi na posadzce, no tam może trochę na, nad posadzką, więc ona wystaje, no jak trzymać, to najmniej mogę ją wystawić do góry, bo tam zamiar, tak, to właśnie
No, coś tam mniej więcej rozczytałem, sam zobaczysz na filmie, jak ja cię odbieram. Ja mam tylko jedno pytanie, tam gałeczkę od mikrofonu, od mocy tego mikrofonu, czy masz podkręconą na fulla?
Tak, dokładnie, mam cały czas na dziesiątce.
No dobrze, to fajnie, no, bo to żeby to dopilnować. Tak samo odbiór możesz sobie podkręcić, żebyś to jak najlepiej słyszał nas, nie? No ale jak mówisz, że to ładnie leci, to tam ty nie musisz, nie? No i, i faktycznie twoja antenka nasz sygnał dobrze odbiera, tylko właśnie ty jesteś za nisko z anteną, żebyśmy my ciebie tutaj idealnie usłyszeli, nie? Także faktycznie musisz coś pomyśleć, bo już masz kolegów do rozmów, także musisz tylko poprawić swoje warunki antenowe i je, ją dać trochę wyżej. Maniek, dla ciebie mikrofon.
No, możesz e, Darek Pawłowi przesłać ten filmik, co mi Adrian nagrał wczoraj z drona. To zobaczy, jak, jak u mnie te antenki u mnie wyglądają na budynku. E, możesz mu to przesłać. E, no, ja odbieram dosyć dobrze. E, wiadomo, że tam e, lekki szum jest, ale sześć siedem, sześć siedem, osiem wchodzi, jest elegancko. No, tam parę metrów, ze trzy cztery metry antenkę wyżej by wysunął, to bym <clears throat> miał tutaj dziewięć dziesięć praktycznie, nie? No, także powiem ci, że małomice dobrze siadają u mnie na, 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 na moich y, drutach. Także, no, Paweł, jeżeli poprawisz troszkę antenkę, to będziemy mieli super łączność, nie? Mike, dla ciebie, proszę.
Oczywiście poprawię, oczywiście poprawię, tak jak mówiłem, no tylko mówię, właśnie tutaj odwiedzić będzie to trzeba, no i jakąś sobotę wolną, to może ciężko z czasem jak tam wejść. Podejrzewam, że jeszcze nie chodzi, która było to pomocy, to najlepiej jakby pojechał dachu, to tam montował ją posunął do góry. No ale na pewno ten drogi powinien
Ale ty chcesz ją na dachu montować, czy jak, czy gdzie ty ją masz teraz zamontowaną? Czy na dach chcesz ją dawać?
Raczej ja mam na dachu na komórce. To, to tak jak widzieliście na dachu. No jest przywiercona po prostu rura. Jest na przykład jest zamontowana od wewnętrznej strony na siatce od komórki.
Paweł, ja ci pokażę, jaki ja mam mikrofon.
Mam zapas tam ona od razu miała być zrobione, ale z powodu tego, że tam naciągnięte,
Ja mam taki mikrofon, tak z ciekawości ci pokazuję, nie? To jest nowy mikrofon, je sprzedawają. To jest ten chiński K P O. I on jest na maksa podkręcony, dlatego dobrze też modulacyjnie lecę do ciebie od siebie, nie?
małe, tam no to na razie zamontowałem tak jak jest, to tam jakoś półtora metra, około półtora metra wychodzi ponad dachu. Tam ten daszek jest około trzydzieści metrów, około.
Zorganizuj wszystko, zorganizuj czas jakiś na weekend, wpadniemy z ekipą i ci pomożemy.
No fajnie by było, bo u mnie to tak, no, no, no ciężko, to to że tam na pewno podnosić albo podnosić to zapłacić.
Cokolwiek zrobić, że tak powiem.
No, jak coś, to ja sprzęt mam, jak masz rury, to ja mam sprzęt do spawania, proszę ja ciebie, Tiga, e, bierzemy sprzęt, ładujemy, robimy fajną konstrukcję, wywalamy antenę kilka metrów wyżej i wszystko na temat, nie? I będziesz miał e, dobrze, dobrze zrobioną antenkę i wtedy będziemy robić eleganckie łączności, ale mówię, jak chcesz, zorganizuj wszystko, my się zbierzemy i podjedziemy do ciebie i ci to ogarniemy z tobą razem, nie? To tam dla nas nie ma problemu, my się nawet cieszymy, jak ktoś tam do nas dochodzi, nie?
No super sprawa, super sprawa, także ja jestem za tym, bo, bo mówię, no ja sam dużo też nie zdziałam.
No, także masz tu wsparcie, to jak będziesz chciał, zawsze możesz napisać, my wsiadamy w auto i, i ile tam, piętnaście minut jesteśmy u ciebie. Eee, Darek, mikrofon dla ciebie, proszę.
No, ja nagrałem takie siedem minut fajnego filmu. O to mi dzisiaj chodziło, żeby jakąś tam łączność, Paweł, z tobą zrobić. Fajnie, że ty mnie odbierasz. No ja cię odbieram, jak cię odbieram, ale jak tam krzykniesz trochę głośniej modulacyjnie, to elegancko leci. Już jestem dobrze, ale jeżeli tam cichutko mówisz, no to już różnie, nie? Bo tutaj co jakiś czas jakieś takie zagraniczne stacje mi tutaj dochodzą i, i tam przykrywają ciebie, ale oficjalnie nie jest źle. Pokazałem ci, z jakiego mikrofonu na tym filmie korzystam, to będziesz mógł sobie zobaczyć. Także ja już ten filmik kończę. No i oczywiście daję go na YouTube'a, żeby było z dzisiejszej jakiejś fajnej łączności, e, że tak powiem, międzymiastowej. No, bo to raczej lokalna, no też lokalna, bo w sumie to jest lokalna łączność nasza, nie? Nie musimy ten przez propagację gadać, czy tam, czy jakoś inaczej, no. Dobra. Także ja kończę filmik, ale jestem cały czas na nasłuchu, tylko że ja sobie już teraz słuchawki założę, żebym ciebie lepiej słyszał, wiesz? Bo tam wy, wy, ten, wyszczególnie twoją modulację, to już będzie lepiej to leciało. Dobra, ja kończę nagrywanie, także będziesz na filmie i zaraz będę go wrzucał.
No fajnie, fajnie, ja też stwierdziłem to teraz, bo stwierdziłem bardzo słuchanie i skończyło. Także tam wam podeślę też to, co mi się udało nagrać.